Chcesz pojechać na wakacje za rok? Oto jak na to odłożyć szybko i bez stresu w sześciu prostych krokach. Po pierwsze, ustal cel, ile potrzebujesz i kiedy. Przykład. sześć tysięcy złotych za dwanaście miesięcy to pięćset złotych na miesiąc. Następnie, jeśli nie masz, otwórz osobne konto lub subkonto tylko na wakacje. Nie mieszaj tych środków z codziennymi wydatkami. Po trzecie, ustaw automatyczny przelew co miesiąc na wskazane konto. Po czwarte, obetnij jedną małą rzecz miesięcznie. Może to być kawa na mieście i przelej tak zaoszczędzone środki na utworzone pod ten cel konto. Zarabiaj ekstra, nawet niewielkie kwoty. Sprzedaj nieużywane rzeczy. Dorób kilka nadgodzin w pracy albo weź dodatkowe zlecenie, jeśli masz taką możliwość. Na bieżąco sprawdzaj postęp. Gdy widzisz rosnący pasek oszczędności, to naprawdę motywuje. Masz cel? Napisz, ile chcesz odłożyć. Pomogę podzielić to na raty. Obserwuj Flo Capital, jeśli chcesz realizować finansowe marzenia.